Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Dzisiaj przygotuję pyszny sos koperkowy. Będzie nam potrzebne pęczek koperku, sól, pieprz, 2 łyżki mąki, 2 łyżki masła, 200 ml śmietany 18% albo 30, lepiej 30, ja mam 18%, no i 2 szklanki wywaru warzywnego. Rozpoczynamy przygotowanie naszego sosu. Na patelnię wrzucamy nasze masełko, rozpuszczamy. Na nasze masełko wrzucamy naszą mąkę. Mieszamy i tak podsmażamy, aż się zarumieni. Jak już nasza zasmażka nabierze takiego złocistego koloru, kochani, no to ja teraz przełożę na tą trochę dalej od ognia. I teraz do naszej zasmażki powoli będę wlewać nasz wywar warzywny i będę mieszać. Tak porządnie mieszamy. Teraz już mogę dać na nasz ogień, żeby pozbyć się grudek. Porządnie mieszamy. Ojejku. Energicznymi ruchami. Teraz dolejemy jeszcze. O. Mieszamy. Ok. Też doprowadzimy do wrzenia. Niech nam się zagotuje ten właśnie sos. Jak nam się tak zagotuje, to dolejemy naszą śmietanę. W międzyczasie przygotujemy nasz koperek. Umyjemy i poszatkujemy. Nasz sos gdzieś tak gotujemy 2-3 minutki. No tak, no musi się zagotować, żeby nie czuć tej mąki. No już ładnie rozbełkocałam. I teraz, kochani, wlewam moją śmietanę. Zamieszamy ładnie. Ok. I teraz tylko ładnie muszę rozbełkocać. O. I myślę, że trzeba spróbować, czy nie trzeba dodać soli. Zaraz spróbuję. Koniecznie sól. Soli. I teraz popieprzę i wyłączę i wrzucę mój koperek.
Bardzo dużo koperku. I teraz ładnie zamieszamy i jest ok. Zaraz jeszcze spróbuję, czy trzeba. Rewelacyjnie. I tak pozostawiamy idealny sosik do naszych pulpecików, albo do ziemniaczków, do różnych tych, do pulpecików w sosie koperkowym. Ewentualnie możemy taki sos użyć do gotowanych jajeczek. Jajeczka w sosie koperkowym. No i cóż, myślę, że ten przepis Wam się spodobał. Zapraszam Was do mojej kuchni włoskiej. Ja gotuję po włosku. Mangiare u Ewki znaczy się mangiare jeść. Cóż jeszcze mam playlistę, tam możecie znaleźć fajne, szybkie przepisy z makaronami albo drugie dania, no jeszcze inne. I cóż jeszcze mogę powiedzieć, jestem na Facebooku, fanpage, gdzie tytuł ciao.kuchnia Ewki. I cóż mogę Wam powiedzieć, bon appetito!